Proszę wszystkich o powstanie.
Zapraszam dyrektora Państwowych Szkół Budownictwa, pana Michała Stankiewicza, do zabrania głosu.
Witam Was w tym szczególnym dla Was dniu, dniu, w którym staliście się absolwentami Państwowych Szkół Budownictwa. Pięć lat minęło, dla niektórych krócej. Absolwenci branżowej szkoły drugiego stopnia byli z nami tutaj dużo krócej, ale technikum pięć lat. Jeszcze chwilkę temu przyszliście tutaj i składaliście ślubowanie tu na tej sali. Za chwileczkę odbierzecie świadectwa, wyróżnienia, nagrody, ale wszyscy jesteście zwycięzcami. Wszyscy dlatego, że kończycie tą szkołę. Stajecie się jej tradycją i chlubą. Chciałbym, żebyście szli przez życie dumni, wyprostowani, umieli przyjmować ciosy, ale byli dumni z siebie i z tego, co już osiągnęliście. I życzę wam, żebyście osiągnęli jeszcze więcej, a świat stoi przed wami otworem. Wszystkiego dobrego na nowej drodze wam życzę. Do zobaczenia. Odwiedzajcie nas.
Zapraszam wychowawcę klasy piątej A P, panią Joannę Szymczak, i proszę o rozdanie nagród wyróżnionym uczniom.
Ja w pierwszej kolejności chciałabym zaprosić rodziców. Także zapraszam tutaj w pierwszej kolejności panią Ewę Stalkę, pana Piotra Żmudę oraz pana Rafała Rysława. Teraz zapraszam po kolei Jakuba Zanda, Klaudię Trojanowską, Oliwię Kolberg, Nikodema Żmudę, Dominikę Wojciechowską oraz Dominikę Zieńkowicz. Ja jeszcze tylko chciałam podkreślić, że cała ta szóstka przez pięć lat była zaangażowana i brali udziały w konkursach ogólnopolskich z sukcesami. Także na świadectwach było dosyć dużo rzeczy do wymienienia i do opisania. Gratuluję Wam.
Pani Asiu, my mamy dla Pani taki wierszyk od całej klasy. Kiedy pierwszy raz Panią Asię zobaczyłem, od razu w spodnie wskoczyłem, aż sam sznurówki zawiązałem i kanapek mamie z torebki nie podebrałem, bo wiedziałem, że organizacji i konstrukcji nadszedł czas. Pani jeszcze nie wiedziała, że ze mnie taki as. Ale co najlepsze, znalazł się taki, co odwalił więcej. Jednak był kolega, co swoją wiedzą ciągnął nas do nieba. Była koleżanka, co rozśmieszała tak, że łapała nas głupawka. Była nas taka cała gromadka. Ale pani Asia była z nami jak koalicjantka. Wspierała i broniła i uczyła tak, aż nauczyła. Za co bardzo dziękujemy.
Zapraszam wychowawcę klasy piątej C P, panią Annę Wojcicką i proszę o rozdanie nagród wyróżnionym uczniom.
Chciałabym szczególnie wyróżnić naszego ucznia Patryka Michalaka za wzorowe zachowanie i bardzo dobre wyniki w nauce. Chciałabym jeszcze wspomnieć, że dwóch uczniów również chciałabym nagrodzić. Są na Erasmusie, opalają się, uczą, bawią i mam nadzieję, że ten humor też nam dzisiaj dopisze.
My dla Pani też będziemy mieli wierszyk. Droga Pani Aniu, w dniu tym wyjątkowym chcemy Pani wyrazić nasze serdeczne podziękowania. Zakończenie roku to czas refleksji i wdzięczności, a Pani, nasza ukochana nauczycielko, zasługuje na najwyższe pochwały i brawa. Pani cierpliwość, mądrość i oddanie sprawiły, że ten rok był pełen radości i wyzwań. Pani wsparcie było naszym światłem w mrokach niepewności. Pani słowa i uśmiech sprawiały, że świat był piękniejszy i jaśniejszy. Dziękujemy Pani, Pani Aniu, za każdą chwilę spędzoną z nami, za Pani nieustającą determinację, by nas wspierać i inspirować. Niech te słowa podziękowania dotrą do Pani jak promienie słoneczne i niech będą wyrazem naszej głębokiej wdzięczności i szacunku na zakończenie tego roku szkolnego.
Zapraszam wychowawcę klasy piątej E P, panią Dorotę Kreft i proszę o rozdanie nagród wyróżnionym uczniom.
Zapraszam po odebranie nagród Maję Antosiak, Adę Galas, Julkę Różalską, Jakuba Kołodzińskiego, Dawida Langę i Michała Wasila.
My też mamy mały wierszyk dla pani Doroty. Pani Dorota działa jak nauczycieli cała flota. Lekcje, wycieczki, organizacja to wszystko jej robota. Gdy kogoś nie ma w szkole, upewni się, że to nie tylko zwykła ochota, bo to ludzka głupota. Choć postawić jedynki się nie boi, zawsze w cierpliwość do nas się uzbroi. Wytłumaczy i pomoże, by nikt nie został z tyłu. Gdy nawet już ktoś ściąga, w tej kwestii nic nam nie pomoże. To właśnie nasza wychowawczyni od zadań specjalnych i liczb dojrzałymi nas uczyni.
Zapraszam wychowawcę klasy piątej P W P, panią Annę Schmidt-Kozłowską i proszę o rozdanie nagród wyróżnionym uczniom.
Poproszę najpierw tutaj do siebie uczniów Rafała Sawicza, Radka Okroja, Rysia Marca, Kacpra Kalitę i Jakuba Szymańskiego.
My również mamy wierszyk dla pani. Sebastian, schowaj telefon, pora się pożegnać. Najcudowniejszej wychowawczyni, pani Ani Schmidt-Kozłowskiej, dziękujemy za wsparcie i za trud. Naszej nauki było w bród. Bez pisania nie ma zdania, ale wspomnienia zostaną na zawsze. Bo teraz w tej chwili celebrujemy i cieszymy się z chwil pięknych i jasnych. I oby następna pani klasa była tak wspaniała jak nasza.
Zapraszam wychowawcę klasy piątej R P, panią Aleksandrę Mazur i proszę o rozdanie nagród wyróżnionym uczniom.
Zapraszam Rafała Kaletę, Weronikę Sikorę, Hanię Jelińską, Maję Flisik, Wiktorię Kupczyk, Dorotę Urbańską, Oliwię Grzegorzewską i Malwinę Gryc.
Gdy spokojny będzie dzień, Filip wpada, mówi hej, już wiadomo, będzie nieźle. Słychać nagle, kurza mać, no gdzie jesteście? Ja już z wami nie wyrabiam, choć za chwilę siadam, gadam, podsłuchuję, co tam słychać. Wtrącić trzeba za stolika, że disc-jockey był se fajny, pohulały ładne panny. Trzy miesiące od imprezki zwolnień dalej nie przynieśli. Chyba już ich tu pogrzało, na jedynkę będzie mało. Ja zgoczecie, boli głowa. Karta pracy już gotowa? Już wynocha, sio, sio, sio. Czas odpocząć od nas, co? Dziękujemy bardzo.
Zapraszam wychowawców klas szkoły branżowej drugiego stopnia, czwartej B D pana Ireneusza Zdrojewskiego oraz czwartej B W panią Jadwigę Narożnik. Proszę o rozdanie nagród wyróżnionym uczniom.
Paweł Kupecki, Marcin Pupacz i Filip Roder. Zapraszam.
Pani Magdo, Pani Jadwigo, pa, e, Panie Irku, Pani Doroto, dziękujemy za te lata wspólnie spędzone, za poświęcony czas, zaangażowanie i wytrwałość. Dziękujemy za dobre słowa, które dodawały nam skrzydeł i pozwalały uwierzyć we własne siły.
Wszyscy tu z klasy piątej B W, jak i ci, co dziś nie mogli przyjść, dziękujemy Pani za wspólne lata, za dobroć i wymagania, bez nich by nas tu nie było.
Zapraszam panią Anię Wojcicką.
Mam jeszcze jedną ogromnie ważną nagrodę i chciałabym ją wręczyć Rafałowi Kalecie. Jest to nagroda patrona szkoły dla absolwentów Technikum numer pięć w Państwowych Szkołach Budownictwa, który w swoim cyklu kształcenia uzyskał y, najlepsze wyniki w nauce i oczywiście wzorowe zachowanie, a ta średnia to pięć przecinek pięćdziesiąt siedem. Gorące, gorące brawa.
I już ostatnia nagroda dla osoby szczególnej. Dzięki niej każda z imprezy miała przepiękną oprawę, zarówno pod względem wokalnym, jak i oratorskim. Dzięki niej organizowane były na terenie szkoły imprezy, które bawiły nas i uczniów. Zapewne wiecie, że chodzi o Weronika Sikora, przewodnicząca samorządu uczniowskiego.
Baczność! Poczet sztandarowy, sztandar Państwowych Szkół Budownictwa wyprowadzić.
Zapraszamy na chwilę wspomnienia tych wspólnych lat w Państwowych Szkołach Budownictwa. W tym czasie zapraszamy do posłuchania piosenki, którą wykona uczeń klasy trzeciej A P Aleksander Makuch.
Pamiętam dobrze ideał swój. Marzeniami żyłem jak król. Siódma rano to dla mnie noc. Pracować nie chciałem, włóczyłem się.
Wszystko w życiu ma swój czas i każda sprawa ma swoją porę. Kochani, pięć lat temu był czas powitania Was w naszej szkole, a dzisiaj nadszedł czas pożegnań. Jako wasi młodsi koledzy pragniemy wam życzyć chęci i możliwości sięgania po to, co w życiu najważniejsze i najpiękniejsze.
Prosimy o wystąpienie uczennicy Laury Sikory z klasy drugiej R P w utworze Ostatni raz z moją klasą.
Moja szkoła, jak majowy dzień, czasem słońce, czasem chwile złe, pierwsza miłość, pierwsze smutku łzy, nigdy tego nie zapomnę. Ostatni raz z moją klasą już pożegnać czas mych przyjaciół. Dzisiaj każdy Ma swój dorosły świat.
Bardzo zależy nam na tym, abyście opuścili mury tej szkoły z pięknymi wspomnieniami.
Zapraszamy na krótki film.
Obejrzyjmy wspólnie, jak zapamiętali tę szkołę wasze koleżanki i koledzy.
Nasi drodzy, najdrożsi, a na pewno najstarsi koledzy i koleżanki, jesteście już przysłowiową jedną nogą poza murami szkoły. Udało nam się jednak namówić kilku z Was, uczniów klas piątych technikum oraz drugich szkoły branżowej drugiego stopnia, o podzielenie się wspomnieniami, a także radami dla młodszych roczników związanymi z naszą szkołą. Kilka lat Waszej nauki w Państwowych Szkołach Budownictwa w Gdańsku właśnie przechodzi do historii. Wyostrzyjcie wzrok i nastawcie uszu. Zapraszamy. Naszym pierwszym pytaniem w sondzie uczniowskiej jest moje najlepsze wspomnienia ze szkoły.
Moim najlepszym wspomnieniem był wyjazd z Erasmusa do Hiszpanii. Poznałam nowy kraj, był to w ogóle pierwszy mój wyjazd za granicę, więc bardzo się cieszę, że szkoła nam to umożliwiła.
Moim najlepszym wspomnieniem ze szkoły było, jak udało mi się poprawić cztery prace klasowe z matematyki w ciągu półtorej tygodnia, na mało przed zakończeniem roku w czwartej klasie.
Moim najlepszym wspomnieniem był konkurs Power Tower w Koszalinie i możliwość samemu wymyślenia takiej wieży, która się utrzyma i wygra.
Moim najlepszym wspomnieniem był szturm na Biedronkę, który przeszedł do historii i memów na TikToku.
To moim najlepszym wspomnieniem było tak, mam dwa super wspomnienia. Pierwszy to koniec czwartej klasy, w tydzień zdałem cały semestr e, z wszystkich przedmiotów, a drugi Wigilia na koniec czwartej klasy. Bardzo polsko i rodzinnie, z polskim umiarem było.
Moim najlepszym wspomnieniem ze szkoły były wyniki egzaminów praktycznych z piątej klasy, które zdałem po wmawianiu przez dwa lata przez panią Szymczak, że ich nie zdam.
Moim również zdanie egzaminu zawodowego, mimo że ledwo co umiałem, wziąłem ze sobą różaniec, pomodliłem się, także dziewięćdziesiąt procent łatwe, dziękuję bardzo.
Na pewno nauczycieli, których zapamiętamy, to jest nasza wychowawczyni. Pięć lat wspólnie spędzonych, myślę, że zostanie nam w pamięci na pewno. No i to jest takich pięć lat, które najbardziej pamiętamy z całego życia jak na razie.
Drugą nauczycielką, którą przy okazji byśmy chcieli bardzo pozdrowić, tak jak pani Maja Szymczak, no, jest pani nasza ulubiona matematyczka, pani Dorota Kreft. Pełno wspomnień, miłych, gorszych, poprawek. Na pewno niezapomniane pięć lat i wiele cennej wiedzy przekazanej.
Mi się wydaje, że ogólnie większość zapamiętamy, ale tak najbardziej to pewnie pani od matematyki, pani Teresa i pani od przedsiębiorczości, pani Różniak. Takie najbardziej świetliste gwiazdy.
Najbardziej zaszły nam za skórę.
Jeśli chodzi o nauczycieli, których na pewno będę pamiętał przez te pięć lat w tej cudownej szkole, na pewno będzie pani Kamilcia od podstaw projektowania. Zawsze naprawdę fajna, fajna, konkretna pani.
Już idąc po korytarzu rozświetlała drogę swoimi pięknymi blond włosami. A po drugie ten nowy pan, na, naprawdę fajny gość od WOS-u, rzeczowy, rzeczowy facet, można z nim pogadać o wszystkim właściwie. Ma podejście do ucznia bardziej w stylu jakbyśmy byli jego kolegami niż jakimiś tam zwykłymi dziećmi, wiadomo, nie?
Ja definitywnie na pewno zapamiętam panią Iwonę Gnatowską-Stachurską, która była takim troszeczkę pierwszym szokiem dla nas, bo naprawdę wymagająca nauczycielka, ale jak już troszeczkę nas zdyscyplinowała, to na pewno sporo się nauczyliśmy. No i naszą wychowawczynię, panią Annę Wójcicką, którą zapamiętamy za rozmowy w momentach, kiedy mieliśmy też problemy, jako też pedagog, oraz definitywnie wycieczki do Amber Expo.
Nauczycielkami, które na pewno zapamiętam, e, to będzie pani Ania Stanke i pani Magdalena Pytka, ponieważ lekcje z nimi były najlepszymi lekcjami, jakie kiedykolwiek miałem.
Za to ja na pewno zapamiętam pana Grzegorza Szwocha, jak i pana Radosława Szymańskiego od zajęć zawodowych, ponieważ świetnie mi się z nimi rozmawiało i naprawdę natchnęli mnie do tego zawodu.
E, Nauczyciele, których na pewno zapamiętamy, będzie to e, pan Jarosław Dawidowicz. E, Myślę, że jest to przez same mm, nauczanie, przez sam sposób nauczania był na pewno stanowczy, ale jednocześnie bardzo przyjacielski i bardzo nam pomógł w całej naszej edukacji i w samych e, egzaminach zawodowych.
Ja zapamiętam na przykład panią Kreft, która też nami się bardzo dobrze zajmowała. Kiedy byliśmy w młodszych klasach, to ona mówiła o wszystkim, o czym na przykład nie wiedzieliśmy. Ona bardzo dobrze o tych wszystkich rzeczach wiedziała. Teraz też nas wzięła pod swoją opiekę podczas nasza poprzednia wychowawczyni odeszła, niestety musiała odejść. To pani Kreft nas wzięła pod swoje skrzydła i nas, nami się dobrze zajęła.
Nie zapomnę ich przez to, jak dobry kontakt mieliśmy z nauczycielami, jak bardzo pomagali nam w rozwoju nasz, na osobistym i naszych e, umiejętności indywidualnych.
Nigdy nie zapomnę tego, jak w pierwszej i drugiej klasie łaziliśmy razem oto z tym panem do K F C na długiej przerwie. Oczywiście biegliśmy tam, żeby zdążyć na polski. Kupowaliśmy to, co było trzeba, czyli oczywiście największy kubełek, po czym go spożywaliśmy na polskim, czy to na historii. I to było piękne.
Nie zapomnę nigdy kontaktu, jakiego złapaliśmy w klasie. Staliśmy się zżytą grupą i takie przyjaźnie są na lata.
Ja nigdy nie zapomnę tego, jak nauczyciele pomogli mi rozwijać swój talent muzyczny i, i wykorzystywali go w każdych szkolnych okolicznościach.
Nigdy nie zapomnę czasów covidowych, był to fajny czas. Trochę szkoły, trochę takich lekcji zdalnych. Był to najlepszy czas, bo można było odpocząć, zrelaksować się i zająć się swoimi sprawami.
Ja definitywnie nigdy nie zapomnę e, lat, które spędziliśmy na praktykach oraz stawiania komina na środku pomieszczenia, które na pewno bardzo nas dużo nauczyło, e, oraz ścierania sufitu e, papierem ściernym.
Moim najgorszym dniem w szkole było to, jak drugi raz skręciłem kostkę.
Moim najgorszym dniem w szkole był ten dzień egzaminu, gdzie trzeba było wymurować naroże i kończąc już, kończąc już pierwszą warstwę, kolega obok powiedział mi, że źle, źle wszystko układałem, musiałem rozbierać i układać od nowa, trochę czasu zmarnowałem, zestresowałem się, ale chyba w końcu zdałem.
Moim najgorszym dniem w szkole, pamiętam do dzisiaj, był poniedziałek, klasa bodajże pierwsza. Musieliśmy z chłopakami w pełnym deszczu mieszać cement na budującą się w tamtym czasie altanę i przebierać łopatami w piasku.
Nigdy nie zapomnę tego, jak pewnego dnia musiałem pisać poprawę z matematyki, z funkcji kwadratowej. Nie udało mi się nauczyć na ten sprawdzian. Pani dała prostsze zadania niż zawsze dawała. Ja nie umiałem zrobić tych zadań, bo były za proste i dostałem znowu jedynkę.
Moim najgorszym dniem w szkole było, jak zbiłem sobie palec podczas meczu koszykówki na W F-ie.
Cieszę się, że już nigdy więcej nie będę miał lekcji z katastru, ponieważ papierologia w geodezji i cała teoria to po prostu była porażka i najbardziej nudne rzeczy, jakie mogły być.
A ja się cieszę, że już nigdy więcej nie napiszemy niezapowiedzianego sprawdzianu z matematyki.
Cieszę się, że już nigdy więcej nie będę musiał myć narzędzi po praktykach oraz przed praktykami, jak ktoś nie wyczyścił ich dokładnie.
Cieszę się, że już nigdy więcej nie będę musiał tak długich dojazdów mieć, bo codziennie czterdzieści kilometrów w jedną stronę to dość sporo.
Cieszę się, że nigdy więcej nie będę miał lekcji fizyki, bo jestem totalnie zielony w to.
Cieszy mnie fakt, iż nigdy więcej nie będę miał sprawdzianów i niezapowiedzianych kartkówek.
Ja moim kolegom i koleżankom z młodszych klas e, mogę tylko polecić, żebyście nie robili sobie zaległości. Róbcie wszystko na bieżąco, a będziecie mieli spokój.
Ja mogę polecić kolegom i koleżankom z młodszych klas, żebyście słuchali nauczycieli, robili wszystko, co każą, żeby potem będziecie mieli lepiej, łatwiej i w starszych klasach.
Moje rady dla młodszych kolegów i koleżanek: angażujcie się w konkursy i wszelkie aktywności pozaszkolne. Zawsze to są jakieś nowe doświadczenia, wielodniowe wyjazdy. Zawsze coś dla siebie można zrobić.
Ja radzę wszystkim młodszym klasom, aby nawiązywały nowe przyjaźnie i znajomości, bo szkoła to nie jest tylko nauka, ale i wspólna zabawa i cała radość z bycia razem.
Ja młodszym klasom radzę to, żeby dobrze żyli z panią Kreft.
Moje rady dla takich młodszych tutaj uczniów to jest po prostu uczcie się. Ja wiem, że możecie mieć, mieć wrażenie, że wam się to nigdy nie przyda i tak dalej, ale znajdziecie się gdzieś kiedyś w takim towarzystwie, że naprawdę będzie to potrzebne.
Ja już tak mam dzisiaj, jak ktoś mi mówi na przykład, że stolicą Australii jest Sydney, no to mi po prostu ręce opadają, nie?
Moją radą dla młodszych na pewno jest szanowanie pan ze, pań ze sklepiku, ponieważ robią dobre kanapki i zarąbiste zapiekanki.
Moja rada dla młodszych kolegów to będzie na pewno, żeby się nie stresować, żeby dać sobie trochę takiej ulgi i po prostu czasem na spokojnie, na chłodno przyjmować rzeczy, jak coś komuś nie wyjdzie.
Ja mogę jeszcze powiedzieć jedynie, żeby uważali na panią Malik i jej zbytnio nie przeszkadzali.
Rady, jakie ja bym dał, jeśli chcecie ubiegać sobie oceny, to miesiąc wcześniej, a nie tydzień wcześniej, bo nauczyciele się wkurzają. Chodzić trzeba tylko pięćdziesiąt procent. No, nie słuchajcie tego, że trzeba się uczyć, to nieprawda.
Ja mogę tylko doradzić, żebyście uważali na panią od matmy, bo potrafi zmieść z planszy.
Wypowiedzi uczniów, którzy niebawem opuszczą progi państwowych szkół budownictwa, świadczą o ich młodzieńczej wrażliwości i spostrzegawczości. Życie zaś potwierdza, iż w miarę upływu czasu wspomnienia spędzonych tutaj lat pokażą, że P S B to tak naprawdę przyjazna szkoła budowlana.
Trzeba pielęgnować wspomnienia, zwłaszcza te najpiękniejsze. Zanim spotkacie się po raz ostatni w swoich klasach w tym składzie, wraz z waszymi wychowawcami zaśpiewajmy wspólnie piosenkę Dni, których nie znamy.
Tyle było dni do utraty sił, do utraty tchu. Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Odwiedzajcie nas, kiedy tylko będziecie mieli ochotę. Drzwi szkoły zawsze będą dla was otwarte. Tym z was, którzy będą zdawać egzaminy maturalne, życzymy wysokich wyników. Tym z was, którzy rozpoczynają niebawem karierę zawodową, powodzenia w pracy.
Prosimy teraz pana dyrektora Michała Stankiewicza, który oficjalnie zakończy dla Was ten rok szkolny, a tym samym naukę w Państwowych Szkołach Budownictwa. Niech zabrzmi ostatni dzwonek.
To już jest koniec